Tutaj mamy kolejnego gołąbka, samczyk, niebieski pstry o numerze dwieście sześćdziesiąt trzy. Jeśli chodzi o tatę, to jest z Iwana Herbotsa i ogólnie linia Herbots jest, jeśli chodzi o tatę, tak?
Tak.
A jeśli chodzi o mamę, to jest to z gołębi Krzysztofa Szkolnego Best Kittel razy Kosuba Milan Derau Sablon, czyli mama to jest krzyżówka gołębi Kittel razy Sablon. Przy czym babcia to jest wspaniała lotniczka, która zrobiła sześćdziesiąt ponad konkursów i dwadzieścia jeden tysięcy konkursokilometrów. Derau Sablon, dziadek Krzysztof Szkolny Best Kittel, a z drugiej strony gołębie Chytila z Herboców z Iwana. Także taki samczyk.